10 złotych.
No, <laughs> nieźle się cenicie.
Bercik, jŏ zawsze wiedziała, że z ciebie bydōm ludzie.
No, muszę panom powiedzieć, że widząc waszą determinację, postanowiłem pomóc.
Jak to?
No, zwyczajnie, normalnie wyłożę pieniądze na legalny interes. Z zezwoleniami, koncesjami, na ulicy. No, skoro mój szwagier wziął się wreszcie do roboty.
Bercik, słyszałeś?
Słyszołech. Ernest, tyś bōł zawsze porzōndny facet, bardzo cie lubia. Smakuje ci tyn krupniok?
Smakuje, no. Ja. Keczupu trocha za dużo.
Może ty już go lepij niy jedz, co?
Ale czymu? Niy, zarŏz kōńcza.
O, bardzo cie lubia. Smakuje ci tyn krupniok?
Smakuje, no. Ja. Keczupu trocha za dużo.
Może ty już go lepij niy jedz, co?
Ale czymu? Niy, zarŏz kōńcza.
O.
Bercik, nie ma co panikować. Miałeś rację. Co z tego, że ten krupniok jest tygodniowy, ale da się zjeść, prawda, proszę pana?
Co pan powiedział?
Nic, nic, ôn niy wiy, co ôn gŏdŏ. Dobry je tyn krupniok, niy? Smaczny.
Andzia, co oni mi dali?
Co wyście mu dali?
Bercik, coś tu śmierdzi.
Co? Chyba twoja głupota.
Ja umieram!
Bercik, coś ty mu dał?
A jednak coś tu śmierdzi.
A, nic mu niy bydzie, niy martw sie. Co może śmierdzieć? Chyba jego piniōndze.
O, Andzia, ôn mie ôtruł! Ôn mie nigdy niy lubił! O!
Bercik! Olej się pali!
Jerōnie!
Bercik, dzwoń po pogotowie!
Andzia, dzwoń po straż pożarną!
To może od razu iść na policję, i tak już wszystko jedno.
Ratujcie się! Ratujcie, co możecie! Krupnioki i dzieci w pierwszej kolejności!
Wody, wody, Bercik!
A, byłoby to...